Witam serdecznie, szczęść Boże. Kochani, tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy zdawać relacje z naszych prac, w naszej nieruchomości Legionu Małych Dusz. Znajdujemy się w tej chwili przed nieruchomością Legionu Małych Dusz. Jest to stara szkoła i teraz chciałbym pokazać Wam, co zostało zrobione przez ostatnie miesiące, jakie prace zostały wykonane. Jest to dom, który kupiliśmy, aby służył wspólnocie Legionu Małych Dusz, abyśmy trwali tutaj w modlitwie, w adoracji Najświętszego Sakramentu, aby również znaleźli opiekę, pociechę ci, którzy się pogubili, aby prawdziwa wiara, prawdziwa miłość do Jezusa mogła przetrwać właśnie trwając na modlitwie, na adoracji Najświętszego Sakramentu. Tak jak widzimy, są wykarczowane krzaki. Tutaj takie drzewa były, które przeszkadzały, zostały wycięte, oczywiście za pozwoleniem, i jest założone ogrodzenie, są panele. Może ja pokażę, przejdziemy się dookoła, zobaczymy, jak to wygląda. Tu mamy już bramę wjazdową. Teren jest nieco oddalony, ogrodzenie od naszej granicy, żeby tutaj mogły być miejsca na parking. Także jest dosyć sporo miejsca przed terenem. Są założone dwie furtki, jedna tutaj taka wejściowa, 1,20 m, a druga od sąsiada. Tutaj, jak pamiętamy wcześniej, to w tym miejscu było dużo takich krzewów. Te krzewy zostały powycinane. I teraz jest teren, który tutaj planujemy, żeby był parking w tym miejscu.
No oczywiście jeszcze tą ziemię trzeba będzie multer wziąć, zrobić tą ziemię, żeby nie było krzaków, żeby one nie odrastały. No i teraz pokażę, jak to wygląda cały teren. O. Idziemy dalej. I tu jest druga furtka do sąsiada naszego. I tu już widzimy całe będzie ogrodzenie widoczne. Ilość tego ogrodzenia to jest 200 metrów bieżących. Koszt to jest 35 tysięcy około tego ogrodzenia. I tutaj już teraz dochodzimy do takiego miejsca, gdzie wcześniej stał budynek gospodarczy. O, tutaj w tym miejscu był budynek gospodarczy, on też już został zburzony. I w tym miejscu już jest ogrodzenie wtedy zgodnie z geodezją. No, zburzenie tego budynku też były spore koszty, ponieważ był konieczny projekt. Musiały być podpisy pod tym projektem. No tu trochę sąsiad przeszkadza, karczuje akurat swoją działkę, oczyszcza. I tutaj dochodzimy już teraz do końca ogrodzenia, które zostało wykonane, także teren jest zamknięty, całość jest już ogrodzona, bezpieczna. O, i teraz możemy już pójść, wracać w stronę bramy. A tu jest teren od drugiego sąsiada. No, są jeszcze takie krzaki, drzewa. Także to jeszcze też wymaga wszystko pracy, pielęgnacji.
Także, kochani, wszystkim Wam dziękujemy za pomoc, za wsparcie naszego dzieła. Ufamy, że to dzieło Boże, gdzie Jezus prowadził i da potrzebne środki na rozbudowę tego dzieła. Dziękujemy wszystkim ofiarodawcom, wszystkim, którzy wspierają to dzieło. Ufamy, że to jest dzieło Boże, dzieło Jezusa. Święta Teresa z Awili pisze w Księdze Życia taką ciekawe zdanie, że ona też zakładała karmel, to jest karmel, to jest wspólnota ludzi, którzy się modlą, oddanych Bogu, wspólnota kontemplacyjna, ale też ta wspólnota karmel musi mieć miejsce, gdzie się modlić. I Teresa z Avila zakładała klasztory, ale nie miała właściwie też środków pieniężnych i ona napisała, że my nigdzie nie chodzimy po prośbę, nikogo nie prosimy, nie żebrzemy pieniędzy, a jeżeli dbamy o to, żeby modlić się, żyć z Panem, to Pan daje nam potrzebne środki na rozbudowę dzieła i rzeczywiście te klasztory, powstało ich wiele, założyła Teresa z Avila i one powstały. Także chcemy, aby tutaj też było miejsce, które jest oddane dla Pana, dla Jezusa, żeby tu wiara czy w miłość Jezusa została zachowana. Prosimy o to Maryję Niepokalaną, prosimy świętego Józefa, aby nas chronił i prowadził. Jeszcze raz wszystkim dziękuję za wsparcie naszego dzieła, za pomoc. Kochani, no prace posuwają się na tyle, na ile mamy środków, na ile możemy, na tyle pracujemy, na tyle remontujemy ten dom. No, teraz trzeba, jak powiedziałem, wyczyścić teren z tych korzeni. Następnie myślimy też, żeby ocieplić dach, założyć papę na dachu i później następne etapy, założenie okien i drzwi. Także na ile możemy, na ile te środki nam pozwalają, na tyle prace się posuwają do przodu. Wszystkim, którzy nas wspierają, jeszcze raz serdecznie Bóg zapłać i Pan Bóg błogosławi wszystkim darczyńcom, wszystkim, którzy trwają w modlitwie, modlą się, słuchają naszego kanału Moc Miłości Miłosiernej, czy trwają w modlitwie razem, rozważają dzieło orędzie Miłości Miłosiernej, no i wspierają nas również za każdą złotówkę, za każde dzieło wasze, za każdą modlitwę. Serdeczne, serdeczne Bóg zapłać. Jeszcze kilka ujęć z wewnątrz naszego budynku. Jest pokój zachodni. Od strony zachodniej jesteśmy.
A tu jest pomieszczenie, gdzie była dawniej sala gimnastyczna. Ufam, że w tym miejscu będzie Najświętszy Sakrament, będzie kaplica do adoracji. A tu jest takie duże pomieszczenie obok kuchni. Myślę, że tu zrobimy taką salę jadalną, czy salę do rozważania Słowa Bożego. I tu już jesteśmy na pierwszym piętrze. Widok z pierwszego piętra. Już jest tutaj kilka pokoi. I tu następny pokój na pierwszym piętrze. I tutaj zobaczymy, jak wygląda widok z pierwszego piętra na okolice. Na końcu chciałbym podzielić się kilkoma fragmentami, zdaniami z orędzia Miłosiernej Miłości. Małgorzata pyta, czego chcesz od Twoich małych dusz? Chcę, żeby trwały w stanie zupełnej zależności ode mnie, żeby słuchały moich słów, żeby miały wielkie nabożeństwo do mojej świętej Matki, oddając jej hołd we wszystkich rzeczach. Ona jest źródłem małych dusz. W niej boskie miłosierdzie promieniuje. Jest drogą moich darów. Wszyscy muszą ją rozpoznać jako matkę i wspomożycielkę. Przez nią przyjmę ich modlitwy, ich prośby, ich uwielbienie dla większego dobra. One, małe dusze, zaangażują się do odmawiania codziennie różańca z całego serca dla pokoju świata, każdej duszy, w szczególności za zadośćuczynienie grzechów i nadużyć, które otrzymują każdego dnia. One będą wierne praktyce miłosierdzia, miłując swoich braci dla mojej miłości, czyniąc im dobro, które same pragną dla siebie. Cała mała dusza musi być czuła na smutki ludzkie. Moje dzieci, nie starajcie się ważyć waszej pomocy, oceniać jej, przeciwnie, dawajcie wszystko, włącznie z waszym sercem.
Jeśli jest to niezbędne, zapomnijcie siebie w służbie innym, ponieważ ja jestem w nich, jak i w was. Utwórzcie jedną rodzinę zjednoczoną w większej czułości i modlitwie. Zostaniecie spaleni w żywym ogniu mojej miłości. Czy jesteście wśród ludzi, czy też sami, przyjmijcie wasz krzyż każdego dnia z zapałem i z całym waszym sercem. Razem możecie zmienić oblicze ziemi. Więc właśnie małe dusze są powołane do tego, żeby trwać w modlitwie z Jezusem, z Maryją i razem możecie zmienić oblicze ziemi. I to jest ważne. Oto Dzień Małej Duszy. Ofiarowanie dnia za Ojca Świętego w jego intencji, za Kościół, za wszystkich kapłanów, za pokój na świecie, za nawrócenie grzeszników i za tych, którzy cierpią oraz jako zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciw niepokalanemu sercu Maryi i miłosiernemu bolesnemu sercu Jezusa Chrystusa. Zapraszam do walki każdą duszę w całkowitym i twardym wysiłku przeciwko egoizmowi, który tkwi wszystkich i w każdym. Zapraszam do wielkiej miłości wobec bliźnich. Modlitwę pozostawiam do decyzji każdej duszy według jej dyspozycyjności. Oddajcie się całkowicie mojej woli. Miejcie zaufanie do mnie. To jest reguła, którą muszę respektować i praktykować wszystkie małe dusze, które akceptują swoje posłannictwo, które wierzą, że dobro będzie się rodziło w hojności serca. Jeśli to uczynicie, postęp zła będzie zatrzymany, wielu nawróci się i staną się na nowo źródłem dobra. No więc właśnie to ten cel nam przyświeca. Jeżeli to uczynimy, postęp zła będzie zatrzymany. Ufamy, że to jest nasz cel. Przede wszystkim to zło chcemy zatrzymać w naszych sercach, w naszym życiu, a jeżeli to uczynimy z łaską Bożą, to i Bóg pomoże też tym, który stawia naszej drodze życia. I chcemy, żeby to miejsce właśnie temu celowi również służyło, żeby większa chwała Boga była w tym miejscu. No, tu już widzimy porządki wiosenne, są już kilka osób, które pracują, porządkują teren wokół budynku. Jezus mówi dalej w orędziu miłości miłosiernej: powiedziałem i powtarzam, moje małe dusze mogą ochronić świat. Stwórzcie wszędzie wyspy świętości. Kilka dusz świętych w jednej parafii może zbawić całą parafię. Kilka parafii posiadających święte dusze może zbawić cały kraj. Trzeba żyć i promieniować świętością, ale nic nie osiągnie się bez wyrzeczeń.
Reguła życia małych dusz. Jezus mówi do nas takie słowo. Idź do tego, który cierpi, pociesz go. Idź do tego, który wątpi, upewnij go. Idź do tego, który płacze, osusz jego łzy. Idź do tego, który oczekuje, umocnij go w cierpliwości. Idź do tego, który jest zagubiony, okaż mu drogę. Idź do tego, który rozpacza, daj mu nadzieję. Idź do tego, któremu brakuje wiary, wzmocnij go. Idź do tego, który jest w nocy, każ mu wzbudzić nadzieję na światło. Idź do tego, który jest uniesiony, uspokój go. Idź do tego, który jest niezdecydowany i daj mu pewność. Idź do swoich braci, nieś im dobrą nowinę Chrystusa, Jego słodycz i pokorę. To w Twoich niepewnościach i Twoich lękach ja przekazuję Tobie pragnienie mojego serca. Utworzysz zakon małych dusz, serca miłosiernego Jezusa. Reguła, którą będę naśladować małe dusze, stanie się regułą życia małej duszy według mego serca. Będzie ona musiała żyć nią według pojemności swej miłości. Nie będzie związana żadnym ślubem, ale będzie się angażować w całej wolności i będzie praktykować wszystko, co reguła proponuje. Będę błogosławił, obdarzał owocami wszelkie dzieła apostolskie, które bazuje na miłości i na miłosierdziu. Jeśli mała dusza będzie żyła tą regułą, świat w kryzysie zadziwi się i pytać będzie o pochodzenie tych małych światełek oświecających ciemności. Mała dusza będzie strzec swojego pokoju poprzez burze, które niesie życie. Będzie praktykowała dobro, unikała zła, nie będzie żywiła urazy za wyrządzone jej zło. Jeśli to stanie się niezbędne, ja dam jej skrzydła, żeby obiegła świat. Jeśli będzie zmęczona swoją ofiarą dla miłości, a jej skrzydła unosić ją będą z wielkim trudem. Ja odnowię ją w tej samej miłości, aż do nowego wyjścia. Jeszcze bardziej owocnego niż to, które było przedtem. Tak oto miłość przechodzi pomiędzy ludźmi. Dziękuję za zainteresowanie, zaangażowanie, kochani, wasze w dzieło małych dusz, również to dzieło tej nieruchomości. Chcemy, żeby ten dom nazywał się Dom Miłości Miłosiernej, aby miłość miłosierna objawiła tu swoją chwałę, swoją moc. Wam wszystkim, którzy jesteście z nami, słuchacie nas, niech wam błogosławi, darzy pokojem Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Maryja Niepokalana niech was chroni, was i wasze rodziny. Święty Józef niech broni nas i chroni ten dom i niech podejmuje tą pracę nad przywróceniem tego domu do stanu używalności. Bóg zapłać. Do zobaczenia, jeżeli coś dalej będziemy pracować, będziemy pokazywać w naszym kanale, który nazywa się Dom Miłości Miłosiernej. Zapraszamy do naszej wspólnoty, zapraszamy do słuchania czy czytania orędzia miłości miłosiernej, życia według tej reguły małej duszy. Niech Boże miłosierdzie przepełnia nasze serca i chroni nas Maryja w swoim niepokalanym sercu.
Patrzę na ptaki i lilie polne, widzę, jak Ojcze troszczysz się o nie. Tylko my ludzie na Twojej ziemi nie potrafimy chlebem się dzielić. Abyśmy byli jedno, podajmy sobie ręce, abyśmy byli razem i jedno mieli serce. Dzielmy się chlebem, dzielmy się niebem, niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi, tej ziemi. Przymnóż nam wiary i odmień serca, niechaj zapłonie ogień braterstwa i niech już przyjdzie na ludzką ziemię oczekiwane wciąż nowe plemię.